Witam Państwa na kolejnym moim spotkaniu. Pozwolicie Państwo, że przedstawię kilka istotnych spraw, które miały miejsce w ostatnim okresie między sesjami, które się odbyły. Pierwsza to dobra wiadomość z dodatkowych środków, którymi dysponuje pan wojewoda zachodniopomorski z Funduszu Dróg Samorządowych. Otrzymaliśmy decyzję o przyznaniu nam kwoty 12 milionów złotych na przebudowę ulicy Sienkiewicza. Nasz wniosek, który złożyliśmy w ubiegłym roku, znalazł się na liście rezerwowej, no ale w wyniku różnych decyzji podjętych przez pana wojewodę pojawiły się dodatkowe środki. No i mamy 12 milionów złotych na dofinansowanie przebudowy ulicy Sienkiewicza. Dofinansowanie to jest na poziomie 50% kwoty, która jest niezbędna na zrealizowanie tego celu. To zadanie jest przygotowane, posiada dokumentację techniczną, pozwolenie na budowę, a więc mając te środki, mając zagwarantowane 12 milionów z własnych środków, na ostatniej sesji taka decyzja została podjęta, będziemy mogli przystąpić w najbliższym czasie do ogłoszenia przetargu na przebudowę tej ulicy. Jest to bardzo ważny ciąg komunikacyjny w dzielnicy nadmorskiej. Przewiduje problemy, które w trakcie realizacji będzie trzeba pokonać, no ale stan techniczny tej ulicy jest taki zły, że trzeba po prostu podjąć się tego trudnego zadania. Przy okazji chciałem poinformować, że w oparciu o środki zewnętrzne przystąpiliśmy do przebudowy ulicy Barlickiego, ulicy Ludzi Morza oraz ulicy Mostowej. To są te trzy ulice, to są położone w dzielnicy Warszów. Na ostatniej sesji również podjęta została decyzja na mój wniosek, aby w oparciu o środki, które pozostały nam z roku ubiegłego, czyli z roku 2023 i przeszły do rezerwy, do nadwyżki budżetowej, część tych środków przeznaczyć na dodatkowe wynagrodzenia dla naszych pracowników zatrudnionych w podległych nam jednostkach.
Dotyczy to Centrum Usług Wspólnych, biblioteki, żłobka, MOPR-u, Miejskiego Domu Kultury oraz ośrodka wielofunkcyjnej placówki oświatowo-wychowawczej przy ulicy Piastowskiej. Tam ciężko pracujący nasi mieszkańcy, nasi pracownicy zarabiali naprawdę bardzo niewielkie pieniądze i mam nadzieję, że ta podwyżka na poziomie około 10% poprawi ich trudną sytuację materialną. Taką decyzję Rada podjęła i to umożliwi nam podniesienie im płac. Na ostatniej sesji również odbyła się dyskusja w kwestiach skargi, którą złożyli mieszkańcy Świnoujścia, a skarga dotyczyła mojej osoby. Mianowicie zarzucono mi, że nie podjąłem działań i decyzji w kwestii stworzenia czy zmiany planu zagospodarowania działek położonych przy ulicy Krzywej. Jadąc w kierunku działek do pętli, to są te tereny po prawej stronie ulicy Krzywej. Właściciele tych działek, kilkanaście osób, które wiele lat temu kupiła działki nieużytki, które tam się znajdowały, chcieliby, aby zmienić plan, który umożliwi im realizację budownictwa mieszkaniowego, czyli podział tych większych ich działek na mniejsze, sprzedaż i budowę domów na tym terenie. Nie podjąłem takiej decyzji, ponieważ mam świadomość, że tereny te, o których mówimy, są to tereny, które w każdej chwili mogą ulec zalaniu. Chroni te tereny, zarówno te tereny, jak i działki, wał przeciwpowodziowy, który administrowany jest przez stronę niemiecką. Strona niemiecka również obsługuje pompy, które przepompowują wodę z tego kanału torfowego, ale stan techniczny tego wału, stan techniczny tych urządzeń, pomp, które tam się znajdują, jest w naprawdę złym stanie. I wszyscy twierdzą, łącznie z Wodami Polskimi, że bezpieczeństwo dla tych terenów umożliwi, czy będzie dopiero możliwe w chwili, kiedy dokonamy przebudowy tego wału. Z tego, co jest mi wiadomo, Niemcy nie planują żadnych tam inwestycji, w związku z tym tereny te są naprawdę zagrożone powodzią. Gdybym podjął dzisiaj decyzję o zmianie planu i te działki zmieniłyby swój charakter na działki budowlane, No to właściciele mieliby możliwość podziału tych działek na mniejsze, sprzedaż, a nowi właściciele budować tam domy. Każdy, kto podjąłby się tego wyzwania, doprowadziłby niewątpliwie do podniesienia poziomu, bo tylko podniesienie poziomu położenia tych działek chroni je przed zalaniem. I to by się stało faktem. Jestem o tym absolutnie przekonany, bo to już dzisiaj widać w niektórych przypadkach, z którymi mamy do czynienia. Ale obok tych działek znajdują się działki ogrodów działkowych Granica. Tysiące ludzi, którzy tam gospodarują na tych swoich małych działkach, byliby zagrożeni powodzią przy założeniu, że te działki sąsiednie miałyby podniesiony poziom. I to spowodowało, że pomimo uchwał Rady, decyzji, które Rada podejmowała, ja takiej decyzji nie podjąłem, bo spróbowałem się stanąć, podjąłem decyzję, że stanę po stronie działkowców, których jest tysiące. Tych kilkanaście osób, które chciałyby zmienić przeznaczenie swoich działek, nie przekonało mnie, ponieważ uznałem rację działkowców, bo te ich działki, które gospodarują od wielu, wielu lat, w sytuacji budowy domów na działkach sąsiednich, spowodowałoby poważne zagrożenie zalaniem, czyli zniszczeniem ogrodów działkowych. Uznałem, że nie będę wspierał tego typu działań, o które wnioskowali radni. Nie podjąłem działań. No i Rada na sesji dyskutowała, potem głosowała nad uznaniem winnym, mojej winy z tytułu niepodjęcia działań związanych z zmianą planu. Odbyło się głosowanie. Na szczęście radni Wybieram Świnoujście, mojego klubu, oraz radni Platformy Obywatelskiej uznali, że nie ponoszę z tego tytułu winy i nie zostałem przez Radę uznanym winnym, czyli w pewnym sensie ukaranym jako sprawca niewykonania poleceń Rady w zakresie zmiany planu. Dla mnie sprawą najważniejszą są mieszkańcy Świnoujścia, którzy w ilości kilkuset czy nawet tysięcy dysponują działkami na ogrodach działkowych Granica. I tak będzie do końca, tak będzie to tak długo, jak ja będę w tej kwestii podejmował decyzję. Chciałbym poinformować, że Wieloletnie starania, aby poprawić warunki życia mieszkańcom Warszowa, którzy narażeni są na szkodliwe działania portu, myślę, zakończą się sukcesem, jako że otrzymałem informację, że służby podległe panu wojewodzie zainstalują wreszcie stację pomiarową jakości powietrza na Warszowie w okolicach portu. Czy to sytuację poprawi? Myślę, że tak, ponieważ świadomość, że ten pomiar czystości powietrza jest dokonywany 24 godziny na dobę, bo to będzie stała stacja, która będzie dokonywała pomiaru, spowoduje, że władze portu zadbają o środowisko i będą robiły wszystko, aby te zanieczyszczenia, które dzisiaj doświadczają mieszkańcy Warszowa, no, zminimalizować. Problem polega tylko na tym, że ta realizacja tego celu będzie miała miejsce w 2025 roku, czyli trzeba będzie jeszcze poczekać prawie rok na zrealizowanie tego celu. Uznałem, że powinienem wystąpić o skrócenie tego czasu oczekiwania i to zrobię. Jaki będzie skutek, tego nie wiem. Chciałbym kilka słów powiedzieć również o działce, która już stała się bardzo głośna, jako że niektórzy powielają nieprawdziwe informacje, jakoby prezydent miasta podjął decyzję o sprzedaży działki przy wiatraku. Wiatrak, nasz symbol, położony na końcu falochronu zachodniego. Obok tego wiatraku nie ma działek, które mogłyby być w jakikolwiek sposób zagospodarowane, a ten problem działki dotyczy to terenu, który położony jest przy ulicy Uzdrowiskowej, przed parkingiem, który znajduje się na końcu ulicy Uzdrowiskowej. Rzeczywiście, jest tam działka, która w planie zagospodarowania przestrzennego mówi o jej sposobie wykorzystania i podjąłem decyzję, że tą działkę sprzedać, żeby nowy właściciel, który ją kupi, mógł zbudować tam nie hotel, nie apartamentowiec, nie jakiś wielki obiekt, a małą gastronomię, czyli to, co jest bardzo potrzebne dla pieszych, rowerzystów, turystów, którzy tam w tamtym rejonie przebywają, udając się na piesze, rowerowe wycieczki. Działka jest duża, bo ma 3000 ponad metrów, ale w W projekcie, w planie zagospodarowania jest zapisane, że tylko 5% tej całej dużej powierzchni może być zabudowana, a 5% to jest dokładnie 162 metry kwadratowe. I na tej powierzchni 162 metry kwadratowe może powstać obiekt małej gastronomii, który, jak już powiedziałem, jest w tamtym rejonie bardzo potrzebny. Jeżeli znajdzie się wykonawca i znajdzie się podmiot, który kupi tą działkę za kwotę 9 800 000 złotych, to mam nadzieję wybuduje obiekt, który jest bardzo, nie tylko dla mieszkańców, ale również dla turystów bardzo, bardzo potrzebny. Kolejna sprawa to szpital. No, temat, który wraca, o którym mówimy już od dłuższego czasu. Dwa programy w telewizji Polsat i w TVN-ie ukazały się na temat szpitala. Oglądałem oba. Współczuję przede wszystkim tym dwóm paniom, które zabierały głos w TVN-ie, które straciły swoich bliskich. Natomiast <clears throat> odnosząc się do wypowiedzi panów, czyli adwersarzy szpitala, mogę powiedzieć tylko tyle, że osoby te są dla mnie absolutnie niewiarygodne. Pan Sławomir Rybczyński, właściciel portalu, który tą akcję bardzo, bardzo wspiera, wielokrotnie pisząc o tym problemie, o problemie szpitala, o problemie pacjentów, o problemie personelu szpitala również, podjął to wyzwanie, aby pokazać szpital z jak najgorszej strony, ale jestem przekonany, że celem głównym, wiodącym jest fakt, że szpitalem tym kieruje pani prezes Dorota Kąkolewska. I to jest cel tych wszystkich działań, które są podejmowane w stosunku do szpitala. Osoba pani Doroty Kąkolewskiej w momencie, kiedy zdecydowała się kandydować na stanowisko prezydenta, została przeciwko niej podjęta wielka akcja, która ma zmierzać do tego, żeby ją dyskredytować, żeby pokazać ją w jak najgorszym świetle, że po prostu przegrała wybory.
Określone siły bardzo się obawiają rywalizacji z nią i zamiast merytorycznie odnosić się do jej działań, podjęli zorganizowaną akcję, aby szkalować szpital. Szkalować szpital, szkalować personel tam zatrudniony poprzez pojedyncze przypadki, które zdarzają się w każdym zakładzie opieki zdrowotnej typu szpital, w sposób bardzo wyolbrzymiany. Szpital został zaprezentowany szerokiej opinii publicznej i na pewno odbija się to negatywnie na pracy tego szpitala. Nie popieram tego typu działań, bo uważam, że jako samorząd robiliśmy przez wiele lat wszystko, aby szpital w naszym mieście funkcjonował. Były problemy, te problemy zostały przez nas pokonane. Szpital dzisiaj jest w zupełnie dobrej kondycji finansowej. Szpital świadczy usługi i cieszmy się, że tego typu placówka w naszym mieście funkcjonuje. Dyskusja o szpitalu również rozpoczęła się w momencie, kiedy pani prezes Kąkolewska zaprezentowała nowy nabytek, czyli nową karetkę, którą kupiono w ramach budżetu obywatelskiego. To już jest trzeci pojazd, który służy szpitalowi jako transport sanitarny, który szpital musi realizować w zakresie przewozu pacjentów do innych placówek. Szpital ma dzisiaj 3 karetki, co z ubolewaniem stwierdzam, pogotowie ma tylko 2. Ta trzecia obiecana na tą chwilę do naszego miasta nie dotarła. Czekamy na trzecią karetkę, a cieszymy się z faktu, że dzięki poparciu wielu ludzi, mieszkańców Świnoujścia, ta karetka w naszym szpitalu się pojawiła. Dyskusje, czy powinno być to finansowane z budżetu obywatelskiego, czy może z budżetu miasta, ja mógłbym skwitować tylko tym. Budżet obywatelski to jest część budżetu miasta. Pieniądze, które w budżecie obywatelskim się pojawiają, są to pieniądze, które przekazane zostały z budżetu miasta do budżetu obywatelskiego. I mieszkańcy, głosując, wybierają, jakie cele chcieliby sfinansować z tych pieniędzy. Ja nie ingeruję w te decyzje, ja je po prostu wykonuję. Jestem przekonany, że te zakupy, które poczyniono z budżetu obywatelskiego na rzecz szpitala, dobrze służą wszystkim nam, mieszkańcom Świnoujścia. I to byłoby wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę.